Pan powiedział Mojżeszowi: Sporządź sobie dwie srebrne trąby. Wykuj je, aby ci służyły do zwoływania społeczności Izraelitów i dawania sygnału, żeby zwijać obóz. Gdy zatrąbi się na obydwu, cała społeczność Izraelitów powinna zgromadzić się przy tobie u wejścia do namiotu spotkania. Kiedy zatrąbi się w jedną, wtedy zbiorą się przy tobie wodzowie, naczelnicy oddziałów izraelskich. Gdy zatrąbicie przeciągle, wówczas zwiną obóz ci, którzy się rozłożyli po stronie wschodniej. Gdy drugi raz przeciągle zatrąbicie, zwiną obóz ci, którzy się rozłożyli po stronie południowej. Sygnałem do zwinięcia obozu będzie przeciągły głos trąby. Na zwołanie zgromadzenia zastrąbicie niezbyt głośno. Trąbić mają kapłani, potomkowie Aarona. Będzie to wiecznym prawem dla was i wszystkich następnych pokoleń. Gdy będziecie w waszym kraju wyruszać na wojnę przeciwko nieprzyjacielowi, który was uciska, zatrąbicie mocno na alarm, przypomnijcie się Panu, waszemu Bogu i zostaniecie wyzwoleni od waszych wrogów. Również podczas waszych dni radosnych, podczas świąt i nowiu księżyca. Będziecie dąć w trąby przy składaniu ofiar całopalnych i wspólnotowych. Tak przypomnijcie o sobie waszemu Bogu. Ja jestem Panem waszym Bogiem. 20 dnia drugiego miesiąca drugiego roku podniósł się obłok nad mieszkaniem świadectwa. Wtedy Izraelici wyruszyli w drogę z pustyni Synaj każdy według swojej kolejności. Obłok zatrzymał się na pustyni Paran. Tak ruszyli po raz pierwszy według rozkazu Pana, wydanego im przez Mojżesza. Jako pierwszy wyruszył znak obozu Judy, podzielonego na oddziały, którym przewodził Nachszon, syn Aminadaba. Oddziały plemienia potomków Issachara Prowadził Netaner, syn Saura. Oddziały plemienia potomków Zabulona prowadził Eliab, syn Helona. Wyruszyli, gdy złożono święte mieszkanie, które nieśli Gerszonici i Meraryci. Następnie wyruszył znak obozu potomków Rubena, według swoich oddziałów, którym przewodził Elisur, syn Szedeura. Oddziały plemienia potomków Symeona prowadził Szelumiel, syn Surshidaya. oddziały plemienia potomków Gada prowadził Elisaf, syn Deula. Teraz ruszyli Kechatyci, którzy dźwigali sprzęty najświętsze. Zanim oni przybyli, inni ustawili już święte mieszkanie. Następnie wyruszył znak obozu potomków Efraima. Według swoich oddziałów, którym przewodził Elishama, syn Amichuda. Oddziały plemienia potomków Manassesa prowadził Gamiel, syn Pedachsura. Oddziały plemienia potomków Beniamina prowadził Abidan, syn Gideoniego. Teraz wyruszył znak obozu potomków Dana. Według swoich zastępów. Tworząc tylną straż całego obozu. Ich oddziałom przewodził Achiezer, syn Ammiszadaja. Oddziały plemienia potomków Asera prowadził Pagiel, syn Okrana. Wreszcie oddziały plemienia potomków Neftalego prowadził Achira, syn Ennana. Taki był porządek marszu Izraelitów podzielonych na oddziały. W ten sposób wyruszali. Mojżesz powiedział do swojego teścia Chobaba, syna Reula Madianity: Ruszamy do kraju, o którym Pan powiedział: Dam go Wam. Chodź z nami, a będziesz miał udział w dobrach, które Pan przyrzekł Izraelowi. Lecz Chobab mu odpowiedział: nie pójdę z wami, lecz wrócę do mojego kraju i do mojej rodziny. Nie opuszczaj nas, rzekł Mojżesz, bo ty znasz miejsca na pustyni, gdzie moglibyśmy rozbijać obóz. Ty będziesz naszym przewodnikiem. Gdy pójdziesz z nami, dopuścimy cię do udziału we wszystkich dobrach, których nam Pan udzieli. Wruszyli więc od góry Pana i maszerowali trzy dni. Arka przymierza Pana szła przed nimi przez te trzy dni, aby im wskazać miejsce postoju. Kiedy wyruszali z obozu, podczas dnia był nad nimi obok Pana. Gdy arka ruszała w drogę, Mojżesz mówił: Powstań o Panie i niech się rozproszą Twoi nieprzyjaciele. A ci, którzy cię nienawidzą, niech uciekną przed tobą. A gdy się zatrzymywała, mówił, wróć, o panie, do licznych zastępów Izraela.